Włóż czosnek do mikrofalówki. Podgrzewaj przez około 20 sekund. Następnie wyjmij ząbki czosnku, weź je w dłonie i delikatnie pocieraj. Ciepło sprawi, że łupiny łatwiej odejdą. To szybki i prosty sposób na obieranie czosnku bez bałaganu i męczenia się z każdą łupiną. Polej rybę gorącą wodą i poczekaj kilka sekund. Ciepło sprawi, że skóra zmięknie, straci swoją elastyczność i zacznie się oddzielać. Teraz delikatnie pociągnij skórę i zobacz, jak łatwo odchodzi. Prosty trik, który ułatwi Ci pracę w kuchni. Większość źle obiera mandarynki. Pokażę Ci, jak szybko obierzesz mandarynkę. Ten sposób jest świetny, a mało kto go zna. Wystarczy, że mandarynkę przetniesz na pół. Wypchnij skórkę na zewnątrz i wtedy w łatwy sposób możesz oderwać kawałki mandarynki. Wypróbuj sam i zobacz, jakie to proste. Przyklejam łyżkę do palca i kroję bez obaw. Wystarczy kawałek taśmy klejącej i mała łyżeczka. Mocno przyklejona działa jak osłona, chroniąc palce przed skaleczeniem. Idealne rozwiązanie dla tych, którzy mają problem z precyzyjnym krojeniem. Sprawdź sam, jakie to proste.